Chwała Bogu, bracia i siostry. Ja właśnie w nawiązaniu dokładnie do tego, co pastor przed chwilą powiedział, w tym roku w moim życiu bardzo dużo się wydarzyło. Ale to, za co chcę podziękować Bogu, to za Jego Ducha Świętego, za Kościół i za to, że dał nam siebie nawzajem, tą rodzinę duchową, bo nie wiem, czy wy odczuwacie, ale ja w tym roku odczułam bardzo wasze modlitwy i za to bardzo dziękuję. I tak jak już pastor powiedział, czasami już dzieją się rzeczy trudne, a po to, żeby nas może złamać, może nauczyć właśnie ufania Jemu i tylko Jemu. I chciałabym wam przeczytać z Księgi Habakuka taki werset, który mówi o tym, że pomimo okoliczności, jakie się wydarzają w naszym życiu, żebyśmy zawsze ufali Jemu. I to jest Habakuka od trzeciego rozdziału, trzeci rozdział od, e, od siedemnastego wersetu. Zaiste drzewo figowe nie wydaje owocu, a na winoroślach nie ma gron. Zawodzi drzewo oliwne, a rola nie dostarcza pożywienia, w ogrodzeniu nie ma owiec, a w oborach nie ma bydła, lecz ja będę radował się w Panu, weselił się w Bogu mojego zbawienia. Wszechmogący Pan jest moją mocą. Sprawia, że moje nogi są chyże jak nogi łań i pozwala mi kroczyć po wyżynach. I to, co chciałabym powiedzieć, to jeśli nawet dzieją się trudne rzeczy w twoim życiu, to nie przestawaj ufać Bogu, nie obrażaj się na Niego, ale czytaj Jego słowo, bo będąc z Nim, On daje ci ukojenie i daje ci to, czego ci ten świat nie daje. Amen.